Dobra, siema ludzie. E, ja z kolegą już gram w tym odcinku, to jest odcinek drugi. Mm, już tutaj się trochę rozbudowaliśmy. E, zdobyliśmy trochę itemów. E, nie ma tu zombiaków na razie wyłączone. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, będziemy robić różne escape'y i tym, no podobne rzeczy, nie? E, więc dobra, no to zaczynamy.
Survival.
Pokażę wam, jak wygląda kolegi domek od środka.
Znaczy to tylko taka prowizorka tutaj, żeby mi trochę światła wylatywało. <laughs> Takie. Znaczy to też farma taka niby.
Masz pochodnie.
Ja tutaj nie.
Masz, jest, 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 jest.
No kurde.
Dobra.
Właśnie użyłem trochę twoich itemów, się nie gniewaj.
Mój też się trochę rozbudował. Yy, mam...
Właśnie zrobiłem tutaj taką ładną ścieżeczkę do ciebie i do mnie.
Mamy dużo rzeczy.
Właśnie muszę skrzynię zrobić.
Zbudowałem kolejny pokój, tylko że w nim na razie nic nie ma. Eee, tak jak mówię w poprzednim odcinku, rozbudujemy się bardziej, ale tak no trochę dużo. I podam wtedy I P i całą tą resztę. Eee, jeśli wyjdzie głupi głos lub coś, to się nie przejmujcie, po prostu mam zepsuty mikrofon. Eee, jeśli jest zbyt ciemno, czy są lagi, to też nie moja wina, po prostu serwer się zacina, on jest u kolegi na komputerze włączony, dlatego nie tego, tylko innego kolegi, bo u mnie coś Hamachi się zepsuło i tak w ogóle jeszcze chciałbym powiedzieć tak. Kolega, który ma włączony serwer, nazywa się Kalkam w tym, w tym, tym, na tym serwerze, tylko on oczywiście nie gra. Ja gram, to jestem Damola jeden dwa trzy cztery pięć sześć. Ja jestem tu adminem, tak samo i Kalkam. Aster kropka p l to jest Michał, tutaj co właśnie ze mną gra. No i to chyba na tyle.
A właśnie, y, chciałbym ci powiedzieć, że jak cię nie było, poszedłem sobie kopać i znalazłem diaksa.
Dobra, no to idziemy sobie kopać. Dobra. Kurde, że chcę... Nie, myślałem, że całe drzewo wykopałeś. Dobra.
No co ty?
Potrzebne mi drewienko. Dawaj kop drewno i potem idziemy do jaskini razem.
Zrobiłem sobie siekierę.
No i dobrze. Ty właśnie, czekaj, sobie siekierę zrobię.
Żelazny.
Ej, ja mam żelazo? Mam żelazo, czy wziąłeś?
Y, masz, jak chcesz, to y, jest u mnie w skrzynce, ale nie zarąb wszystkiego.
Nie, dobra, ja tylko...
Ale chodź trochę dalej od tego, nie?
Czekaj, bo ja tylko po prostu potrzebuję sobie siekierę żelazną zrobić.
Ładnie.
Zrobię sobie dwie. Bo ja mam. Dobra.
A upewniłeś się, że nagrywasz?
No, jest, nagrywa się. <laughs>
Może powiesz, co się wcześniej stało. Czy nie chcesz?
Właśnie, mój kolega mi przypomniał, że miałem wam powiedzieć. Zdobyliśmy dużo rzeczy, mieliśmy to wszystko, wydawało mi się, że nagrane. Myślałem, że już robimy kolejny odcinek, a tu nagle się okazało, że... E, bo ja nagrywam fra- frapsem, okazało się, że zapomniałem włączyć nagrywania, więc e, jeśli... E, jeśli myślicie, że my to wszystko sobie, nie wiem, wzięliśmy z GameModa czy skądś, to na pewno nie. Ja tutaj gram na survival, tak samo jak mój kolega. E, jedynie to co, to od czasu do czasu możemy się do siebie tepać, znaczy tylko ja mogę teleportować się do niego, bo jestem adminem. I yy, chciałem jeszcze powiedzieć, że on ma moda, moda wgranego, ale takiego swojego, że ma zapisane, ile klocków jest na przykład od swojego domu. On tak ogółem ma dwa domy, więc my sobie nawzajem będziemy tu pomagać.
Znaczy ja mam trzy mody ogólnie, ale to...
Dobra, mi chodzi tylko o tą mapkę, bo i tak w większości nie używasz.
Race Map. Znaczy Race Map, Optifine i tu mamy items, ale niestety tu items to bywać to, że to...
Dobra. Ale i tak ci nie działa. <laughs> Ale tu ma i ten i tak ci nie działa.
A to... Tak, ale w razie czego jakbym miał moda, to, to tu mamy items też się przydaje, bo ym, jest napisane, y, jaki numer ma.
I P.
Właśnie.
I P, ale to można sobie pobrać tabelę. Dobra, teraz takich bez głupich gadek my tu gramy, nie? Robimy gadkę porządną. Czekaj. O, zrobię sobie te y, nożyczki. Czekaj.
Ja mam.
Masz? Dobra, ja sobie też zrobię.
Właśnie zrobiłem sobie y, niezbędnik trollera. Zapalniczkę.
Ty, właśnie, masz jedno żelazo, ja sobie też zrobię.
No mam, wiesz.
Zobacz. Ty, masz diaksa. O lol, ile masz żelaza. Dobra, wezmę sobie jedno.
No mówiłem przecież.
Do zapalniczki jedno jest potrzebne, nie?
No nie się
Dobra.
y, tak.
Spalę ci dom. Nie żartuję.
To, to jeśli rozpalę
Ej, mikrofon weź popraw, bo cię coś nie słychać.
lepiej?
No lepiej. Głodny nie jesteś sobą.
Była się.
Ja sobie te liany wezmę jako drabinę potem.
Ja już wziąłem. Główka pracuje.
Właśnie, jeszcze potem w następnych odcinkach możemy zrobić coś takiego, że połączymy, ja będę nagrywał i on, i to taki w jeden filmik, że będzie na filmiku co ja
Będzie pomniejszone okno jedno, czyli on jak będzie coś robił, będzie w pomniejszonym oknie pokazanym w prawym lub lewym do, dolnym rogu. Tak jak na przykład oglądaliście programy S K K F-a, kanały, on ma, miał tam pokazane Minecraft Live i całą tą resztę ja się tam nie znam, ja tu robię swój. Więc tam nie tego, znaczy ja lubię jego odcinki, właśnie od tego ja chciałem zbudować swój, więc to jest...
prawie, że oglądam jego.
Bo ja jako pierwszy to poznałem kwadratową masakrę, ale dobra, w końcu ja tu mam swój filmik i nie powinienem mówić o innych, więc nie będę mówił, bo chcę, żeby się inni na mnie nie obrazili. Dobra, idę drewno zbierać. Gdzie ty jesteś?
Dobra, mam, ja już mam stak drewna dżunglowego.
Ej, te, po, potem jeszcze pójdziemy innego poszukać, czekaj. Wezmę to, sobie schowam to, to.
Dobra, ja już jestem przy domku. Patrz,
Czekaj, właśnie postawię tu flarę, żeby było mnie widać.
Okej, jestem. Dzień dobry. Gdzie ty? Lol, znikłem. O, tutaj jesteś. Dzień dobry.
Dobra, zboże bierz, dawaj robimy. Szukaj, znaczy się nasion.
A bo ja może zrobię ten... Mm, miejsce na to, a ty zbieraj nasionka.
Dobra, to ja teraz zbieram nasiona.
No to właśnie ci to powiedziałem.
No. Na razie mam z jakieś, ile? Sześć, plus na domku chyba mam dwa.
Ja mam dwa.
<laughs> Dobra, dawaj robimy saty, takie jak w tym. Jak się Minecrafta robi, to tam zawsze jest taki z drewna. Masz drewno, daj trochę.
No mam.
Z te kołki, kołki daj. Daj wszyscy, daj, yy, dobra, daj wszystkie, ja ci resztę oddam.
Czekaj, ja robię teraz te... Yy.
To daj trzydzieści dwa.
Oj, czekaj, nie, nie, to nie trzydzieści dwa.
Czekaj, masz w skrzynce, dobra, ja biorę to dwadzieścia pięć sobie.
Dobra. Czekaj, ja zrobię sobie ten.
Ej, wiesz, że ci już kakaowce urosły?
No wiem, ale nie chcę mi się ścinać. To ma być taka...
Ej, we, ma, weź z żelaza wiaderko zrób, wiesz jak się robi?
No, umiem, wiem.
To dawaj, rób.
Posiadam taką wiedzę.
Minecraftową wiedzę.
No.
Ty, a ja mam taki filmik, Minecraftowa wiedza. Czy coś takiego w tym stylu.
Czekaj, ja robię płotki tylko.
Robisz sobie osobny ogródek, czy robimy razem wspólny? Wspólny robimy, nie?
No, będzie lepiej. Zresztą to i tak nie ma różnicy.
Czekaj, ja mam łopatę.
A jakbyś wcinał te moje y, kokomaty, to potem je stać, nie?
Dobra.
Mm, czekaj, co ja chciałem? Aha, tak.
Ej, weź tą haczkę zrób, czy co tam jest. Motyka.
Motyka.
Weź diaksową zrób. Nie, to będzie, będzie tylko łopata.
Nie, mam tylko jedno.
To weź zrób z, ze złota. Nie, ze złota nie, zrób z metalu. Z metalu się najbardziej opłaca. Albo nie, z kamienia. Szkoda tego.
No, no właśnie, też tak myślę. Dobra, teraz... Mm,
Dobra, ej, ja już nie będę zbierał nasion z tych traw, co tu rosną. Tylko wiesz co ja zrobię? Ja po prostu zasadzę zboże, jak urośnie, to z niego będziemy mieli nasiona.
zrobię nam dwie motyki. Tak. Nienawidzę, jak mi się płotek gdzieś postawi. Jak ty to robisz? A ja mam taki fajny płotek.
O, Bóg chyba, czy co to tam jest? Dąb? Nie wiem sam.
Dom.
Czekaj.
Masz motykę.
O, mam dębowe drewno. Chcesz trochę? Chcesz?
Nie, dzięki. Czekaj, ja idę po wodę.
Dobra. O, motyka, dzięki.
Jajka. Czekaj. Pokaż się.
Gdzie ty? O.
Zrób cis. Zrobię ci screenshota.
Czekaj, co? Cheese. Już?
<laughs> Czekaj chwilę. Co? Już sekunda. Jeszcze gadam z kolegą. Fuck, zaraz się kończy.
Dobra, już jesteś?
No.
Ej, daj mikrofon bliżej, bo ja cię nie słyszę.
Lepiej?
No. Lepiej, góry nie jesteś sobą.
Nie.
<laughs> Ty wiesz co? Tutaj jeszcze wezmę za tego.
Wiem,
Jeszcze potrzebuję ile ziemi? Raz, dwa, trzy, trzy potrzebuję, dobra.
nie, nie będę za płytko. Ej, a ty możesz wycinać fragmenty, nie?
Jakie fragmenty?
No, czyli na przykład robić przerwy, nie? Trochę tego nie ogarniam.
Ja nie rozumiem. No mogę.
No, film to zaraz może zrobimy, bo muszę iść. Na chwilę.
Ale przerwę już tak, że koniec filmiku, czy...
Nie. Że ten... Yy,
Dobra, dobra, ja już wiem, o co chodzi. Dobra, szukaj mi wody. Woda mi potrzebna, no.
no już mam, leżę w domu.
Pić mi się chce. Słyszysz? Pić mi się chce, szybciej.
Ja leżę w domu.
Gdzie ty żeś polazł? Do tej jaskini? O lol, jaskini to ty z niej brałeś. O nie.
O lol, ty! Czekaj, czekaj, bo Ja mam laga i jakby X-raya miał, tylko że nic tutaj nie widzę. O lol.
Ole wody. Ty, czekaj, idę tam do ciebie. Rzuć mi wiaderko.
Fuck, wywaliło mnie.
Wyszłeś z gry, czemu?
Wywaliło mnie.
Eee, masz bana. Nie żartuję. Dobra, dawaj, właśnie.
Okej, jestem.
Ej, a może ja pójdę na górę i ja ciebie przeteleportuję do mnie, co?
Nie, to będzie nieuczciwe, zresztą ja już idę do domu. A gdzie ty jesteś?
Tu, pod tobą, czekaj, o, tu, widzisz?
Nie widzę.
O, kura, kura, zabijemy ją.
O, widzę, widzę.
Pa, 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 pa. Teraz będzie akcja, koniec, jak dla niej. Robimy kurczaka dzisiaj na obiad?
O, tu. Spoko.
Yy, na kolację? Skaczę do wody.
No lol, znowu.
Hop. Iu. O, glina! Glinę biorę.
O, weź, przyda się. Będziemy mogli coś zrobić z cegły.
Właśnie, a jak? Ty, czekaj, z czego się robiło te czerwone cegiełki?
No właśnie, trzeba przetopić glinę.
Tak?
No.
A potem, żeby złożyć te cegły, to trzeba glinę i te cegły, nie? Czy jak? A ja już nie pamiętam.
No, same cegły.
Co?
Same cegły.
I trzeba ich sześć, czy ile? Dobra, ja już mam całą glinę.
Nie, cztery.
O, nasiono! Cicho, cicho, poluję na nasiona. Wow, a, mam cię. O, wezmę trochę piachu na szyby.
Czekaj, muszę tu jakieś miejsce, gdzie jest bliżej woda, bo mi się nie chce taki kawał zasuwać. Chcę nieskończone źródełko zrobić. A ty możesz spauzować filmik?
No.
A to byś mógł zaraz spauzować?
No, powiedz tylko kiedy. Dzwonią do ciebie kosmici?
Dobra. Tak. Do pana śmietanki.
Dobra.
Nie, nie mogę z niego. A specy.
Pan śmietanka. O, mam tego. O lol, ale teraz mi wylatuje. Krzesiwa. Człowieku, same krzesiwo.
To.
No.
A mam już wodę.
Teraz mi się poszczęściło. A wtedy to tylko sam żwir mi wpada. Ty, a coś jeszcze się robi ze żwiru, czy nic?
Ze żwiru chyba nic. Nie, no tylko się robi te.
Dobra, zaraz wejdziemy w neta. Ty, ja mam, y, czaisz ile? Yy, czekajcie, ja tu mam. Yy, cztery krzemienie już mam.
Te.
No. O, pięć. Sześć.
To co ty produkujesz?
Gdzie ty jesteś? O, nasiona. Nie, sadzonka.
O, jaskinia niezbadana.
Czekaj.
Cześć, Idzi?
No co ty no?
Zjem cię.
No mówiłem, żebyś się nie tepał.
Dobra, ostatni raz nie mogę już.
Tych ostatnich razów to było chyba dziesięć.
Ale w tym filmiku dwa.
Poprzednim.
A, no właśnie. A w tym filmiku dopiero drugi raz. Dobra. Nie ma go. To ja teraz sobie działam sam.
Okej, mamy nieskończone źródełko.
Ty, ty wyłączyłeś mikrofon, już jesteś? Jak ty to zrobiłeś?
Yy, czekaj, weź spauzuj.
No, trzy, dwa. Dobra, teraz gram sam. On na jakieś dziesięć minut sobie poszedł. Teraz muszę odwalać całą brudną robotę. Normalnie nie wiem, nie wierzę. I tak ogółem, jeśli macie jakąś mapkę, na przykład Escape, albo chcecie, żeby coś zareklamować, możecie mi wysłać. Ja tam potem podam wszystko w opisie i będzie ok. Lub wstawiajcie do mnie filmiki po prostu na YouTube, piszcie do kogo to ja będę wpisywał. Dodam jeden, dwa, cztery, pięć, sześć i będę pobierał te mapki.